Idę sobie po Łebie do plaży. Tu jest magnes, rękawice. Za chwilę minę najważniejszy budynek w mieście, czyli Urząd Gminy. Po lewej z flagami. Tutaj ładnie flagi powiewają. Powiem wam, mam jakiś sentyment do flag. Nie wiem czemu, ale tak mam. Jak widzę flagę powiewającą, to mogę godzinami na nią patrzeć. Niezależnie jaka będzie na niej. Idę wzdłuż Łeby. Mijam sobie stateczki. Można trochę krótszą trasą na plażę dojść od strony portu, czyli na plażę wschodnią, ale jest jeszcze tak późno, myślę, że ludzi na plaży aż tak dużo nie będzie. Także sobie spokojnie przejdę ten fragment promenady nadłebskiej. Po drugiej stronie jest sprzedaż ryb bezpośrednio z kutrów rybackich. Doszedłem. Myślałem, że w ogóle nie będzie ludzi, ale widzę, że są. Jest dwoje ludzi, ale jest chyba ok.
Tak to wszystko dzisiaj ładnie wygląda. W rzeczywistości trochę inaczej, bo nie aż tak żółto jaskrawo, ale jest okej. Fale też są słabe, chociaż już widzę, że są mocniejsze niż wczoraj. Pogoda się zmieniła, wczoraj było gorąco, dzisiaj jest chłodniej i bardzo dobrze. No to co? Ja idę, zacznę sobie od tego korzenia, który tam leży, czyli od wejścia 22 chyba, bo tutaj takie było. I zobaczymy, czy ktoś coś zgubił. Czyli poszukiwania monet będą. Dobra. Przeszedłem sobie trochę. Na magnesie pusto. W torebeczce tylko kapsle. Morze ładnie szumi. Ładne fale są, tylko daleko. Wczoraj polowałem na większe, ale nic się nie udało. No nic, no. Nie wyszły najlepiej. Może dzisiaj wyjdą, bo tam daleko są. Ale one rozbijają się tutaj o podwyższenie i nie dopływają do brzegu aż tak dużo. A poszukam dalej złotówek, 50 groszówek. Na razie na magnesie nic nie wyszło. Aha, zapomniałem, mam te pancerne buty, także but by mi się przylepił. Pójdę jeszcze w tamtą stronę, tam gdzie zameczek. Będę wracał wzdłuż wydm. Może tam ktoś coś zgubił. A później tu jeszcze raz przejdę dla samych fal. Tych tam płynących do brzegu.
Stanąłem, bo zauważyłem, że coś mi się przypięło i tak sobie sprawdzam, oglądam ten magnes, oglądam i się przypięło. Rzeczywiście, jeden grosz się przypiął. Także warto chodzić, <laughs> chociażby za jednym groszem. Oczywiście śmieję się, bo pewnie coś wartościowszego też się może przypiąć, ale oprócz tego mam takie znaleziska, czyli trochę kapsli, jakaś tam butelka i pewnie więcej by się znalazło na tym bezwzględnym oceanie piachu. W nocy był deszcz. Mam nadzieję, że krople wyraźnie widać i że będzie widać wyraźnie tego pająka. Gdzieś tu jest, tylko ja go nie widzę. Jest? Czekaj. O. Widać czy nie widać? Ja go nie widzę. Czemu go nie widzę? Nie wiem. W każdym razie to jest rozlewisko spokojnej dzisiaj Łeby. A ja idę w tamtą stronę. Przez las, na plażę. I dzisiaj bez spiny. Może się coś przyczepi do magnesu. Dochodzę do morza.
Ten szary punkt na dole to morze. Dzisiaj zupełnie inne, spokojne. Wczoraj trochę powiało, było trochę fal. Dzisiaj nie ma. No. Połaziłem, połaziłem. Magnes pusty. Z jednej i z drugiej strony. Dlatego, że... O! Kogo ja tam widzę? Tam daleko. Jak się powiększa, tego nie wiem. Tam daleko. Tam. Jest koleś z wygrywaczem. Słychać go na kilometr. A ja się będę zawijał, bo zaczęło padać. Nawet posiliłem się wyszukiwarką pogody. Więc tak to wygląda. Raz, dwa, trzy godziny padania. Niezbyt fajnie, więc się zabieram do domu. No i dam znać, jakbym jeszcze tu się wybrał, tu lub na plażę obok, czyli za tamtym portem. Zobaczymy, może tam też pójdę. Na razie tyle. Porozmawiałem sobie z tamtym poszukiwaczem i powiedział mi, że 20 lat temu to jeszcze można było uzbierać na śniadanie. Teraz, dzisiaj przynajmniej, zebrał tylko 5 zł. Jeśli mu wierzyć, to może i tak jest, że 20 lat temu to się jeszcze coś zebrało. No, a ja sobie wracam do wynajętego pokoju u tej samej pani, którą polecił Dario z kanału Dario Magnes Neodymowy. Także pozdrowienia dla Daria.
I do zobaczenia następnym razem. Może już niedługo. O, to jak mówiłem, widzicie jeszcze raz kawałek Łeby, to znaczy park, którym idę do plaży. Dzisiaj trochę pada, ale magnesiarze i inni poszukiwacze są nieprzemakalni, więc nie narzekam. Może z godzinkę, dwie połażę. Jak coś znajdę, to będzie, jak nie znajdę, to też będzie dobrze. <laughs> Pojutrze wyjeżdżam, czyli dzisiaj idę się pożegnać z morzem. To jest staw łabędzi, tak się nazywa. Wcześniej myślałem, że to jest rzeczka, ale to jest staw. To co, widzimy się nad morzem. Patrzcie, jak pięknie słońce świeci dzisiaj. Chociaż tak się ładnie wydaje, jest piękna pogoda, bo się tylko wydaje. Tam, za tą strugą światła, jest plaża, a tam wiatr. Dzisiaj wiatr południowy, mocny, chyba 35 km na godzinę. Już jestem nad morzem. Już jest piesek.
A ja sobie pójdę dzisiaj trochę inaczej niż ostatnio. Ostatnio zrobiłem tę część, którą widzicie, do tych, czy nawet trochę za te budynki, czy budy. No, coś znajdzie. Pójdę sobie <clears throat> wzdłuż wybrzeża. Fala jest dzisiaj, tak mi się wydaje, jest duża. Tego nie widać z swojej odległości, ale nie jest aż tak gruba. I pójdę sobie w stronę tamtego zameczku, którego też nie widzicie, ale tam jest, tam. No to jak będzie coś, to wam pokażę. Na razie nic nie słyszałem, nawet kapsla nie słyszałem, żeby się przylepił i tam coś napisał. Dobra. Tutaj spójrzcie. To jest słodki biały piach. Nie wiem, czy jest to dokładnie widoczne. Oj, oj. Chyba deszcz leje nawet. Czuję to na płytkach. Ale co tam. Magnes jest magnes. No i mamy jakiegoś śmiałka, który się rozbiera chyba do kąpieli. Albo przebiera, co najmniej. O! A teraz widać? Nie wiem, czy widać. Widać chyba. Nie wiem, czy mnie w ogóle słychać. O! Dobra. Wezmę tutaj pas dachu. Dobra, wyłączam się, bo mi kamerę zwiewa z ręki. Teraz już też tak.
Wiatr zachodni około 45 km na godzinę. Tak podaje pogodyjka. Te ruchy kamery to nie moja ręka silna drżąca, tylko wiatr. No pięknie. Po to się jedzie nad morze, żeby zobaczyć takie coś. Dobra, tym pięknym widokiem żegnam się z pięknym wygląda tak. Jest faliste, ale jest. Piękną plażą, która jest tak na zachodzie, portem i w ogóle pięknym tygodniem, który się jutro kończy. Do zobaczenia we Wrocławiu. A tymczasem dziękuję Wam za obejrzenie tego filmu i zapraszam do oglądania innych moich filmów. Idę pożegnać się jeszcze z plażą zachodnią przez las. Tutaj. Tak sobie dookoła Wam pokażę. Tamtą ścieżką będę wracał. Ale idę sobie. I co widzę? Nie widzę, przed chwilą widziałem. Pieniążka widziałem. A tu jest. Tutaj sobie leży. 20 groszy. 20 groszy, pewnie się nie przyciągnie. Nie, nie łapie. Także jest na oko 20 groszy. Łączny stan znaleziska 21 groszy. Zobaczymy, jak nad morzem nie wieje tak mocno jak ostatnio, jak parę godzin temu, to połażę jeszcze tam, a jak nie, to będę wracał.